Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak włączyć tryb nie przeszkadzać lub inaczej Silent Mode w telefonie Xiaomi czternaście. Także zapraszam do oglądania. Aby włączyć tryb nie przeszkadzać bądź Silent Mode, mamy na to dwa oczywiście sposoby. Pierwszym sposobem łapiemy w prawym rogu ekranu, schodzimy na sam dół, następnie klikamy tutaj księżyc i tym sposobem mamy tryb nie przeszkadzać włączony. Drugą, jakby drugim sposobem na ten, na ten sposób, żeby to włączyć, jest po prostu przejście w ustawienia, następnie przejść w dźwięk i wibracje, zejść na sam dół, wejść w tryb nie przeszkadzać i po prostu klikamy nie przeszkadzać. Jak widzicie, mamy znowu włączony też tak samo Silent Mode. Macie dwa sposoby do tego, tam się wyświetla ta ikonka. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników, cześć!